Pomagałku, przygotujemy razem coś pysznego? Cudownie jest!
Hej! Pomagałka mnie!
We wszystkim pomoże tu nam. Niewielki gość, a ma wielką moc. Co zechcesz, on robi raz, dwa. Poprosisz, a on chwyta w lot.
Jak ci pomóc? Więc użyj go!
Pomagałek jest szybki, coś pysznego upichci.
Szybki! Szybki!
Cieszymy się! Hurra!
Pomóc chce nam!
I kończy pracę na czas. Gotów i start, pomoc już masz, pomagałek. Choć jest mały, to wielki skarb. Juhu! Cieszymy się! Hurra!
Pomóc chce nam!
I kończy pracę na czas. Gotów i start, pomoc już masz, pomagałek. Choć jest mały, to wielki skarb. Juhu!
Pomożecie nam zawołać hopsia hop?
Hopsia! Hopsia! Hopsia hop, hopsia hej, w górę nas wieś.
Drzwi nam otwieraj, śmigamy, cześć!
Daj przejechać się nie będzie psot. I zabierz nas na piętro. Piętro, hopsia hop hop.
Do góry!
Ale super!
O! Weź mnie za rękę, pomagałku. Ui! My się raz, my się dwa, my się trzy. My się bierzmy za ten sprzęt, łap i ty! Bo się znajdzie na największy problem rada. Pomóc w tym może nam mysi składak. Pomóc w tym może nam mysi składak. Och, Cosiek, zaczynaj działanie! <laughs> Pokaż mysi sprzęt, mamy zadanie! Hopski, klocki, mysi składak! Mysi sprzęt, mysi sprzęt, mysi sprzęt!
Oto nasz mysi sprzęt.
Mamy tu wielką laskę cukrową, lunetę, która pozwala dojrzeć coś w oddali, naklejki i tajemniczego nieznajomka. To tajemniczy ktoś, kto potem nam pomoże. Cosiek sprzęty ma i nam je da. Okaże Porze, Cosiek pomoże! On jest tu dla mnie, dla ciebie! <laughs> I zawsze nam pomoże w potrzebie! Zawsze nam pomoże w potrzebie! Zabieramy nasze mysie sprzęty i biegniemy pomóc pomagałkowi. Przydałoby się coś, co potrafi latać.
No chodź, Miki, pospieszmy się.
Popilnuj klubu do naszego powrotu, Pluto! Już do ciebie lecimy, pomagałku!
Gonimy cię, pomagałku, złapiemy w locie was.
Jesteśmy już tuż, tuż!
Wypatruj nas, nas, nas! Znajdziemy sposób, żebyś mógł znów z nami być. Do klubu szybko wrócisz, nie bój się już nic.
Subskrybuj, by znaleźć więcej filmów i włącz Disney Junior, gdzie obejrzysz swoje ulubione seriale.